O panie swoją barkę, o yeah, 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 yeah. O ja, co tu się dzieje, swoje życie, swoje całe życie, całe swoje nocy, o yeah. Co? I tutaj całe miasto, tutaj cała chymża, tutaj całe miasto, o yeah, co mam robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu, ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj luj, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj. Co za chujowy dzień. Będę musiał znowu iść, kurwa, do tej pierdolonej szkoły. Kurwa, ale co mi tam, kurwa. Będę musiał coś sobie robić ciekawego, kurwa. Może będzie jakiś nowy kolega, kurwa, albo coś. No nie wiem, chuj mi w dupę, ale w tej szkole może jest chujowo, ale co zrobić, kurwa. Szczególnie, że gdy się, no, srać mi się chce, no kurwa, ale co. Mam nadzieję, że zrobię jakąś, kurwa, wykurwistą rzecz w szkole. Taką, że aż, kurwa, będą płakać, kurwa, z radości, bo mi się nudzi tak w tej szkole, co mi tam. Chuj mi w dupę, kurwa. Chuj mi w dupę. Chuj mi w dupę, ale co tam. Zobaczę, co tam później u Łysego i Bicepsa będzie. Co za chujowy dzień. Będę musiał Ale wykurwisty dzień, kurwa. Będę się znowu do szkoły, mam kurwa pomysł, żeby zrobić jakieś kurwa zaja fajne rzeczy z rolkiem i bicepsem, kurwa. Bo ja jak to łysy, to łysy. Zrobię sobie coś ciekawego i nie będzie mi się tak kurwa nudzić jak mój nowy strój, kurwa. Bo w nim wyglądam wykurwiście w tym nowym dresie, a jak ci się podoba, kurwa, kitek? No kitek, bo w nim wygląda teraz tak w tym nowym moim dresie tak samo, ale kurwa jest ładniejszy, bo ma mniej plam, kurwa, mój dres. Tak jak ci się podoba mój nowy drechol, kurwa? Jak ci się podoba?
Muszę ci powiedzieć, że jest bardzo piękny. Kurwa, jest bardzo piękny ten drechol. Kurwa, szkoda, że ja nie mam sisiora, bo bym chętnie bym się tam włożył siurka do twojego tyłka, kurwa, bo jestem zboczeńcem, kurwa.
Dziś to nowy dzień u Łysy Paliżelka, młody się w gacie i to sobie codziennie, bo codziennie tak sobie sram biceps z Hubertem, palą se skręty i tak dalej sobie do szkoły chodzę. Do szkoły jest pierdolone chodzę. Szkoła to pierdolone miejsce, pamiętaj młody, bo szkoła to popierdoleńcy. Pewnie nowy uczeń w klasie, tak? Pewnie znowu będzie jakiś popierdoleńcy, no. Kurwa, typu Oteliusz, ten Tomek, no. Mam nadzieję, że to nie będzie żadna popierdolona osoba, tylko ktoś normalny, oby Bóg mi dał tak, kurwa, bo on już nie chce tych popierdoleńców więcej w klasie. Nie, nie mogę kurwa patrzeć.
Hubert, muszę ci powiedzieć, że to jest wspaniała rzecz. Jak kurwa są uczniowie nowi, to wtedy tak jak nowych zombie na cmentarzu, to ich jest coraz więcej, to wtedy coraz więcej przyjaciół będziemy mieli, kurwa, a nie jakichś tam wrogów, co nie, Hubercik, co nie?
Dabi, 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 dam. I tak sobie lecę, jak łysy sobie lecę. Jak dupa mi pokaże, to do dupy se wylecę. Dupa jest wszędzie, dupę muszę zobaczyć, bo dupa jest dupą i się nie odzobaczy. Dupa to dupa, dupy są dupami. No i właśnie dupa będzie srała gaciami. Dupa jest dupą, pamiętajcie dzieci, wykurwiście jest, nie możecie więcej.
Dzięki. Dzisiaj będziecie mieli nowego ucznia. Będziecie mieli nowego ucznia o imieniu Kazio, a nazwisko Pieprzyk, oj Pieprzyk, bo bez psi, tylko k. Właśnie on będzie takim nowym uczniem, z którego będziecie mieli nowych kolegów, bo to jest na razie trzeci już wasz nowy kolega, ale co mi tam. Będzie dobrze, więc się z nim dobrze bawcie i jeszcze jedno, on jest normalniejszy pewnie od was, to więc czekajcie trochę sobie, dobrze, dobre dzieciaczki.
Mam na imię Kajo Pieprzyk i mam wielkiego pieprzyka na mordzie, ale co mi tam. Jestem dobrym przyjacielem i tutaj sobie przyszłem do szkoły, bo sobie mnie wypierdolili, no i tak dalej, kurwa. No więc co, jestem tutaj za szkoły, ale co mi tam. Będę tutaj sobie siedział i tyle, kurwa. Tyle on sobie siedzę za szkoły.
Ksiądz Natan wziął swego papieża, ksiądz Natanek, Piotr Natanek, Tadeusza Rydzyka, walka między księdzami, księdzowe Gwiezdne Wojny, wypierdalajcie mi z tym, to w księdzowe wojny, gdy do księdza macie za mało, pójdą po księdza, egzorcyści, no i proboszcza z chęcią. Jesteśmy kumplami, teraz widzę, że jesteśmy tacy sami. To kurwa do nas dołączyłeś, kurwa, witam w ciebie w paczce naszej. Nie trzech, a kurwa czterech kolegów będzie. Wykurwiście, co nie?
A chcecie, żeby przyjechała tutaj moja mama, chcecie ze mną kurwa przyjechać, żebyście ze mną się przyjechali. No i tyle, bo ja też chcę, żebyście ze mną przyjechali, dobrze? To poczekajcie chwilę.
Idzie sobie papież, papież gwałci małe dzieci, dzieci rucha co podleci, no i chuj. Idzie sobie papież.
Jak ważne, że już pierwszy dzień szkoły, Kazio, wziąłeś tych swoich kolegów, bo to jest takie wspaniałe, żebyś ty wziąłeś tych swoich kolegów. Tak jak to dobrze. Sobie weź ich przyjmij później do gości, tak jak u siebie w domu, tak jak na Polaka przystało, co nie? A teraz na Afrykana też jeszcze bardziej.
Będziemy się świetnie bawić pewnie z Kaziem, co nie? Co nie, Lolek Biceps? Będziemy się świetnie bawić z tym Kaziem tutaj ostatnio. Będzie wykurwiście. Wykurwiście.
U, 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 a bo to jest małpie tango, małpa, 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 małpie tango, pełno małpek, właśnie w małpim tango, małpki są wszędzie, są wszędzie i tu, i tam, małpki są wszędzie, luli, luli, laj, małpki, małpki, la, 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 la. I tak sobie chodzimy, bo wszędzie są małpki, jest ratatatata.
Witajcie w moim domu, kurwa. Witajcie w moim domu. Będzie wykurwiście, ale co mi tam, kurwa? Mi się tam i tak nie chce, kurwa, żyć w tym miejscu, kurwa. No, jest naprawdę gówniany cały świat, gówniany bardzo, bardzo gówniany.
Jakiego kurwa, że tutaj jest taki gówniany świat, kurwa, to ja sam nie wiem. Ale co mi tam zrobić? No Kazio, nie martw się, będzie dobrze wszystko, kurwa. Sobie pójdziemy na mecz Legii i będziemy napierdalać się pałkami z kibolami.
Tylko bo ja nie chcę mieć mamy murzynki, bo tam ostatnio moja mama się rozwiedła z tatą i to sobie poznał murzynkę i teraz takie kurwa wykurwiście teraz, co się teraz kurwa stało. Kiedy tata się z moją mamą, to wtedy było tak, że on się poznał taką murzynkę, kurwa, i wtedy było tak gówniane, że to wszystko się tak kurwa stało, że teraz ze śmierdzącymi murzynami jest teraz mieszkam cały czas, ze śmierdzącymi murzynami całe życie.
Kazio, masz przesrane, ale pamiętaj, zawsze będziesz mógł na nas liczyć, będziemy dla ciebie jak nowa rodzina. Od dzisiaj będziemy twoją nową rodziną, Kazio. Od dzisiaj będziemy twoją nową rodziną, pamiętaj to, skarbeńku.
Będziemy dla ciebie jak nowa rodzina. Pamiętaj, Kazio. Będziemy od dzisiaj twoją nową rodziną i tak niech będzie do końca twojego życia. Się już nigdy więcej nie rozłączymy. Pamiętaj, Kaziu, pamiętaj. Bardzo wam dziękuję za to, że będziecie dziś moją nową rodziną. Od dzisiaj się już tak nie przejmuję, kurwa. Jestem szczęśliwszy teraz. Zobaczcie, jaką mam szczęśliwą mordę, kurwa, teraz. Kurwa.
A Kazio ma jakichś rasistowskich kolegów. Oni mówią rasistowskie rzeczy na nasz temat, kurwa. Oni są jakimiś rasistami, kurwa. Szczególnie jako mulatka i twoja córka, to musisz być jakoś mnie chronić, bo Kazio też jest jakimś rasistą, kurwa. Kazio to jakiś rasista i ma rasistowskich kolegów. Nie, no. Skarbeńku, bo teraz będzie dobrze. Przecież kolega, tak koledzy wie, że jesteśmy nienaturalni w Polsce, co nie? Potem jesteśmy nienaturalni przecież, co nie, skarbeńku? A tym jesteś twoją młodszą siostrą, to musisz się nim zająć, bo jest on lekko upośledzony, przecież o tym. Wiem, już będzie dobrze, no. Postaram się jakoś go tak nie męczyć, bo nie będzie już tyle z nim problemów. Postaram się, jak mogę to zrobić, to wszystko. Postaram się, jak mogę, dobrze, dobrze.